Parę tygodni temu w Sejmie przyjęto tak zwaną ustawę kolejową. Łódzki senator Krzysztof Kwiatkowski odtrąbił sukces, biegał po mediach, mówił, jak to wiele ta ustawa nam pomoże w sprawie tunelu pod Łodzią. Ja od razu dementowałam to, co mówił senator Kwiatkowski, twierdząc, że chodzi o zmianę wykonawcy tego tunelu i po to w ogóle ta ustawa została przyjęta. Zapis ustawy mówi, że można zabrać przedsiębiorcy narzędzia, a zatem przedsiębiorca nie może dokończyć inwestycji. No i niestety wolałabym się mylić, ale miałam rację. Tak właśnie się stało. W dniu wczorajszym Hanna Zdanowska spotkała się z inwestorem, który tak bardzo dążył do zmiany wykonawcy i enigmatyczne doniesienia z tego spotkania pani prezydent z inwestorem mówią, że będzie teraz wykonawca, który sprawniej wykona tę pracę. Po pierwsze, o wiele lat opóźni to cały projekt, opóźni to całą inwestycję i na wiele kolejnych lat utrudni życie łodzian. A po drugie, ten nowy wykonawca to zapewne będzie podmiot zagraniczny. Zakładacie się? Co sądzicie?